Ten film prezentuje niektóre z podstawowych funkcji związanych z uzyskiwaniem dostępu do swojego sterownika Rain Bird z dowolnego miejsca na świecie. Niektóre z zaprezentowanych na tym nagraniu funkcji mogą być dostępne tylko w konkretnych modelach sterowników Rain Bird. Po podłączeniu swojego sterownika do aplikacji Rain Bird wyświetli Ci się karta Twojego konkretnego modelu. Na dole karty zobaczysz cztery ikonki. Naciśnij kropelkę wody, by ręcznie nawodnić obszar. Naciśnij ikonkę e-maila, jeśli chcesz umożliwić dostęp do sterownika członkom rodziny, kontrahentom lub innym osobom. Naciśnij ikonę kosza, by usunąć kartę sterownika z aplikacji Rain Bird. Naciśnij kartę sterownika, by ją otworzyć. Może to zająć do 30 sekund, w zależności od ilości zaprogramowanych przez Ciebie obszarów. Aplikacja pobiera aktualny program ze sterownika, jak i lokalną prognozę pogody z internetu. Na górze możesz zmienić nazwę sterownika, zobaczyć następne zaplanowane wydarzenie oraz obejrzeć prognozę pogody na dziś. Aktualnie jesteś w zakładce głównej. Zakładka Pogoda wyświetla pięciodniową prognozę pogody dla Twojego kodu pocztowego. Te dane wykorzystywane są do wprowadzania automatycznych poprawek sezonowych. Zakładka Wi-Fi pokazuje moc sygnału sieci bezprzewodowej. Zakładka Czujnik deszczu umożliwia włączenie fizycznego czujnika deszczu, jeżeli takowy został zainstalowany. Zakładka Opóźnienie nawadniania pozwala Ci zawiesić nawadnianie, jeśli planujesz imprezę w ogródku albo spodziewasz się deszczu. W przypadku niektórych sterowników Rain Bird może się wyświetlić kropelka z symbolem procenta. Karty programu pokazują podsumowanie harmonogramu program. Na dole karty masz możliwość ręcznego uruchomienia programu albo szybkiego przełączenia się między obszarami. Naciśnij ikonkę ołówka, by wprowadzić zmiany w programie. Możesz spersonalizować nazwę i zmienić częstotliwość nawadniania. Oferujemy cały szereg opcji dopasowanych do różnego rodzaju roślin oraz ograniczeń nawadniania. Dzięki poprawkom sezonowym Twój sterownik stanie się naprawdę mądrym narzędziem. Poprzez codzienne monitorowanie wody Rain Bird automatycznie dostosowuje Twoje programy tak, by umożliwić Ci oszczędzanie wody i pieniędzy. Rain Bird zaleca korzystanie z automatycznych poprawek sezonowych, ale istnieje też możliwość ręcznego ich wprowadzania. Dodaj kilka godzin rozpoczęcia. Zapewni to odpowiednią ilość czasu, by woda wsiąknęła, zanim rozpocznie się kolejny cykl nawadniania. Dodaj strefy do swojego programu i dostosuj czas nawadniania dla każdej ze stref za pomocą suwaków. Nie zapomnij nacisnąć gotowe, by zatwierdzić wszelkie zmiany wprowadzone do sterownika. Naciśnij ikonę aparatu, by przesłać zdjęcie, które pomoże Ci przy identyfikacji programu. Aby usunąć program, po prostu naciśnij na kosz. Uwaga! Gdy kasujesz program w aplikacji Rain Bird, jest on również usuwany z Twojego sterownika.
Okej, jeszcze kilka spraw do omówienia. Na dole karty sterownika widnieją różne ikonki, w zależności od tego, z jakiego sterownika korzystasz. PGM umożliwia dodawanie programów. Strefa umożliwia dodawanie lub usuwanie stref. Kropelka wody umożliwia ręczne rozpoczęcie cyklu nawadniania w konkretnej strefie. A kalendarz umożliwia przeglądanie programów w formie wizualnej. Możesz przybliżać, zmieniać liczbę wyświetlanych dni i przesuwać do przodu lub do tyłu. Naciśnij Ustawienia, by uzyskać dostęp do danych sterownika, zaktualizować dane sieci, przejrzeć dane sieci i zdecydować, które powiadomienia chcesz otrzymywać. Wpierw musisz uruchomić powiadomienia w ustawieniach ogólnych aplikacji Rain Bird. Jeśli wprowadzisz jakiekolwiek zmiany, nie zapomnij o naciśnięciu przyciska Gotowe. Twój automatyczny system zraszania jest gotowy do nawadniania, inteligentnego nawadniania. Po więcej informacji odwiedź nas w internecie.